Siema, dzisiaj kolejny odcinek z SCP:SL. No, witam. No, ogólnie to jest już drugi odcinek z SCP i no, na razie jesteśmy obserwatorem.
Jeżeli będziesz biegać dookoła tego.
Tak więc no. Na razie nie będę wam nagrywał.
To, jak Kas tak zrobił? Halo?
Kurde, mi sklika walłem.
Musisz generator włączyć.
All remaining personnel are advised to proceed
Let's go!
Naczelny bałwan.
with standard evacuation protocols until an MTF squad reaches your destination.
Co do mnie strzelasz?
Sprawdzam, czy jest friendly fire, kurwa, bałwanie.
Awaiting recontainment of
No wy szmaty jeba.
Flash poleciał.
SCP-SL.
Tam flash poleciał, granata dalej mam.
<laughs>
Granata dalej mam.
Ej. Co?
<laughs> Mam dalej granata, rzuciłem im flasha.
O, serio? Ale to ich nie oślepiło chyba, nie?
No nie, tylko siebie oślepasz.
No, chyba nie.
Oślepasz, oślepasz.
No, właśnie.
XD.
Ej, mieć dwa radia, ja pierdzielę, XD.
Można mieć 50 rat, znaczy 5. Mam dwa radia, super.
Ej, czy tutaj nie umiera, kurde, ta?
Ta, bo tyle.
Jak to?
Ej, ej, morda, ej, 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 chcesz P90 za Epsilona?
Komputerka, jak się ją ten? Co? No, tak.
W sensie, że Epsilon za P90.
<laughs> Znaczy co?
Tak. Chyba.
O.
XD.
<laughs> O, jak porobił.
Ok.
No właśnie.
Ok. Nie no, nawet spoko. Rola. Tylko... What? What? Tu on karta, bierzemy, nie będą mieli królestwa. Co tu jest ciekawe? Nie, nie mówcie, że PT znowu będzie bałwan. On jest. O kur...
Attention, all personnel.
Dupa.
The light containment zone decontamination substances must be removed in order to avoid destruction.
O kurde. Nie chcę zginąć od bałwana. O. Jak ciekawie.
Dobra, ochrona, rączki do góry.
No nie, serio.
Co to było w ogóle?
Dobra.
Hello!
Siema.
Cześć.
Jakita dostał szybko. Lecimy, widzowie. Mrugacz nas zaraz znajdzie. Pewnie. Proszę.
Mobile Task Force Unit Epsilon.
<clears throat> Nothing. Oj. Nie, co to?
1 out of 5 generators activated.
Okej. Jezus Maria, pierdziele. Nie strasz.
Idź tam prosto, masz checkpointa. Masz checkpointa tam, idź przez serwer.
Dobra, dobra, ale nie strasz mnie. No. Ups, sorry. No wiesz co? Tylko jest problem, tam bałwan jest.
Co? Dobra, chodź. Jak coś, pamiętaj, jeżeli ja się na niego patrzę, możesz swobodnie przez niego przelecieć. Po mrugnięciu oczywiście, bo on wtedy cię nie zabije, bo ja się cały czas na niego patrzę, nie? Pamiętaj o tym.
No.
Ale on teraz pewnie ma boosta jakiegoś cholernego do tepania się, więc trzeba uważać.
Powodzenia.
O nie. Dobra. Hop. Lecimy stąd.
Wątpię, żeby kampili. Ale idziemy.
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes. All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
<laughs> Zamknął mur. O kurde, czym ty jesteś? Ała, moje uszy. <laughs> Stary, nie wiem, cześć. O Boże. <laughs>
O, zdążyłem go zabić, XD! Lecimy.
Ojojoj. 2 minuty, kurde, czemu mnie nie respi? Halo. Chcę, żeby mnie zrespiło w końcu, a nie. Admin.
Pan. Team kill, team kill.
<laughs> No nie, no jestem głupim wąsaczem znowu. No. Głupim typem z wąsem. A może nie ma wąsa i mnie... Nie, no jeszcze wy.
Ej, ty jesteś moim pomocnikiem, więc musisz mi pomagać.
Dobra. <laughs> Co? W sumie to ma jakiś sens, ale... Dobra, ucieczka. Kurde. Wziął. Ucieczka przed SCP. No. Kilują się, czy co? XD. Ha. Lecimy stąd. Śmiesznie będzie, jak się kejosy zrespią. U. O, w dupę. To jestem raczej martwy.
Moja ostatnia nadzieja na żeby mieć broń, bo inaczej tak to, widzowie, jest lipka. Dobra. Coś jest. Ustawienia też są jakieś. Ups.
To, boss.
To.
Jakiś dzieciak. A, jesteśmy sami na serwerze.
XD. A on się zabił. A to dupa.
Jesteśmy sami na serwerze.